Jesteśmy w salonie meblowym Renesans u klienta, gdzie robimy prezentację 360 i zdjęcia packshotowe. Temat bardzo trudny, kanapy, bardzo ciężkie przedmioty. Potrzeba co najmniej dwóch, trzech osób, aby podnieść do góry. Poza tym niemało wysiłku i kombinowania mieliśmy z przygotowaniem platformy do obrotu. Każda prezentacja, prócz obrotu 360, będzie również pokazywała w formie animacji proces składania i rozkładania wbudowanego w kanapę łóżka.